Hej kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś postanowiłam, że nagram wam odcineczek z aktualizacji. Nie sądzę, żeby to była seria, chociaż być może jak się nie zdecydujemy, co tu będziemy nagrywać, to być może tą serią zostanie. Jeszcze zobaczymy. A jeśli już wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i subika na dole. Możecie też zostawić coś po sobie w komentarzu, będzie mi bardzo miło. A więc dobrze, zobaczmy, co dzisiaj postanowili, że doda nasze kochane S S O. A więc w dzisiejszej aktualizacji mamy przyłącz się do Big Bonnie, która chce zmienić śmieci w skarby. No to Big Bonnie znajduje się akurat tutaj w miasteczku Srebrnej Polany. Ja już tutaj przyjechałam, bo początek mi się nagrał, ale wyszedł beznadziejnie, więc musiałam to nagrywać jeszcze raz. No ale jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. No, no i jak widzicie, tutaj już jest milion ludzi oczywiście, ale mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. Jeju, ludzie, przesuńcie się. Ogólnie przepraszam, jeżeli będą jakieś ścinki lub lagi, no ale naprawdę ich jest dużo. Cześć, jak zawsze świetnie wyczucie czasu. <clears throat> Asystentką, tak mówię oczywiście o tobie. Twoja wiedza przyda się każdej genialnej inżynierii. Tutaj mówię oczywiście o sobie. Ogólnie też was przepraszam za moje czytanie, no ale yy, po prostu ja zawsze pomijam, jak robię zadanka. Jestem typem pomijacza. Ale też mnie wzięła lekka chrypa, bo też nagrywałam wam, znaczy, no dogrywałam wam do vloga numer pięć głos. Yy, posłuchaj, jak Big Bonnie opowiada o swoim nowym wynalazku. Tak. Wiedza o twoich oczach, błyskawicznej kreatywności. To z pewnością iskierka geniuszu. Powiem ci o moim największym wynalazku. Tak dokładnie, wynalazłam rumaka. Uwaga, to jest trochę nieokrzesany. Bo jest trochę nieokrzesany. No dobrze, wciąż pracuję nad rumakiem. Nieźle? Nie, mówisz, że nie wiesz, czym jest rumak? Recykling użytku materiałów lub klamotów. Czyli rumak to potężne urządzenie zamieszczające zwane surowce wtrutne w coś najbardziej przydatnego. To urządzenie pozwala przekształcić rzeczy codziennego użytku w cenne i użyteczne przedmioty. Projekt jest bardzo wciąż we wcześniejszej fazie, ale przy odbiornym odbieraniu wysiłku uda nam się sprawdzić, by ta dziedzina wytrzymała podkowy, siodła i nie tylko. Poszukaj surowców, w których w miasteczku lub na terenach G D, następnie przynieś je tutaj. Pomóż mi ulepszyć rumaka. Po uruchomieniu rumaka, a potrzebujemy jeszcze około pięciu surowców wtórnych uda-, udanego recyklingu, podczas ja się zastanowię nad kolejnym ulepszeniem. Czym jest rumak? Nie, czy to coś będzie tak jak ta reputacja u Frau? Szczerze, ja nie zrobiłam jeszcze tej reputacji u Frau, ale tak mi się nie chce. Ja tak nienawidzę robić reputacji, że to koszmar. Cóż, miejmy nadzieję, że to będzie łatwiejsze. Tylko że ja nie wiem w ogóle, gdzie mam tego szukać. Czy to jest w ogóle zaznaczone na mapie, czy to jest tak, że trzeba ten... Nie, to nie jest zaznaczone na mapie. Dobra, ona... Dobra, musiałam sobie zrobić tak, bo mnie tu nagrywarka zasłoni. Dobra, gdzieś na terenach G D to pojedziemy sobie G D. Wiem, że, że też w miasteczku Srebrnej Polany, ale... O, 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 i mamy. Ogólnie możecie też... Jezu, co ja robię? Ogólnie też możecie napisać, czy chcecie więcej takich odcineczków z aktualizacji. Bo naprawdę ja chcę wiedzieć, żeby no po prostu... Żeby po prostu do was trafić, no, żeby było jak najwięcej odbiorców i żeby odcineczki wam się podobały. Kanał miał się skupiać na serialach i filmach, chociaż jeszcze z tym nie do końca też wiem, czy to dokładnie wypali. Bo już ruszyły prace nad pierwszym filmem, ale w tym tempie to my go skończymy dopiero y, za rok. Więc no niestety, no ale... Być może się pojawi w maju, ale nie obiecuję wam to. Jeżeli tak, to najpewniej środek lub koniec maja, a najpóźniej to najpewniej początek czerwca. Jeżeli też robiliście to zadanko, to możecie napisać, jakie wam poszło, bo ja... Ja nie umiem takich rzeczy. Ja szczerze czegoś takiego nienawidzę. Wolałam, żeby dodali jakieś nowe konie lub sprzęt, tak jak tydzień temu.
No i też nagrywam wam tą aktualizację, ponieważ no, nie mam wam co nagrać. Wszystkie konie mam wytrenowane na piętnasty level. Miałam robić live'a z trenowania konia, no ale niestety jestem biedakiem. O, jestem biedakiem, czy wy to widzicie? Od razu wiem, że są już konie za te pieniądze, no ale niestety nie kupię konia, który mi się nie podoba. Teraz konia, jakiego planuję kupić, to albo będzie Jelonek Luzytan, albo będzie to Marwari Kary. Jeszcze zobaczymy, ale pewnie poleci Marwari. Chociaż nie wiem. Możecie pisać osobiście, którego byście wybrali. Ludzie, ja nie wiem, gdzie mam tego szukać. Przeleciałam całe te, G, te tereny G D i nie znalazłam nic. Ogólnie i już mnie ten... Już złapałam chrypę. Po prostu brawo ja, no. Jezu, Jezu. Ogólnie mam takie lagi, że... No. Mam nadzieję, że wy ich po prostu nie widzicie, bo to byłoby... No po prostu źle, a zwłaszcza, że już zaczęłam robić te zadanka. Jezu, utknęłam. No i co ja mam z tym robić? Jeszcze za mało. Ale też planuję wam... <clears throat> Ojej. Przepraszam was. Też planuję wam zrobić w tego... W sobotę live'a, chociaż zobaczymy, jak to pójdzie. Live najpewniej prawdopodobnie będzie z Malagasią, ale też myślę, że za wiele nie zrobimy. No chyba, że Malagasi się uda jednak wykupić tego Star Ridera, więc teraz łapki w górę dla niej, żeby jej się udało.
Okej. A więc doszłam do wniosku, że jednak nie będę tego z wami szukać, ponieważ to jest strata czasu. Ja też nie wiem, gdzie ja mam tego szukać dokładnie. Więc po prostu myślę, że odcineczek... Dziękuję. Myślę, że po prostu odcineczek byłby za długi. No i po prostu by był... No po prostu nudny. W następnym tygodniu dodają wyścig w Dolinie, Zielonej Dolinie. Więc nie wiem, czy go sobie odhaczymy. Możecie powiedzieć, czy to ja mam... Ja nie wiem, czy ja mam to odblokowane. No, jeżeli ktoś wie, czy ja mam to przypadkiem odblokowane, jakiś gracz, który ma wyżej poziom ode mnie i może mi powie, od którego levelu to jest odblokowane, bo wydaje mi się, że Zielona Dolina... Jezu, M. Zielona Dolina mi się wydaje, że jest o tu, gdzie... Co to, to? O, to. A nie, to, to, to ja mam odblokowane. Tą Zieloną Dolinę jednak mam odblokowaną, no ale... A więc zobaczymy. Jeżeli tam reputacja mi starczy, to zrobię wam odcineczek z tej aktualizacji. A co do tego live'a, to najpewniej będzie w środę. Jaką środę? W sobotę. O, nie wiem, szesnastej najpewniej, albo siedemnastej. Nie, będzie o szesnastej, o siedemnastej najprawdopodobniej będą nagrywki do serialu. Więc...
No więc nie mam już chyba nic do powiedzenia. Myślę, że odcineczek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!